Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie, a dzisiaj gościmy w Wojewódzkim Szpitalu imienia Jędrzeja Śniadeckiego, a rozmówcą moim dyrektor Bogdan Kalicki. Panie dyrektorze, trzydzieści, właściwie inaczej, trzy miesiące minęła, więc już nie, nie miesiąc miodowy, a w sumie sto dni. Pierwsze wnioski?
Dzień dobry, panie redaktorze. Dzień dobry, także witam serdecznie wszystkich widzów. Panie redaktorze, wstępne wnioski potwierdzają moje przeczucia i też informacje, które miałem też przed objęciem tego stanowiska, że szpital znajduje się, no to jest to truizm, w trudnej sytuacji finansowej, ale z drugiej strony też w szpitalu jest to ogromny potencjał, żeby funkcjonowanie poprawić i to już się dzieje. To udało się naprawdę nawet w tym krótkim okresie dosyć dużo zrobić. No, powiem chociażby z wczoraj informację, że jeśli chodzi o oddział kardiologii, to w kwietniu wykonano dziewięćdziesiąt siedem planowych koronarografii, co jest naprawdę bardzo dużym osiągnięciem, bo dotychczas ta liczba wokół czterdziestu się zamykała. Raczej jeśli były przekroczenia, to nieznaczne. Także mówię, uruchomiliśmy rehabilitację kardiologiczną w ramach koordynowanej opieki K O S Zawał. Uruchomione zostały porady prenatalne w ramach poradni ginekologiczno-położniczej. Też została zwiększona obsada w poradni gastrologicznej, hepatologicznej, neurologicznej i alergologicznej, co przełożyło się na skrócenie kolejek o ponad dwa miesiące z jednej strony, czyli niewątpliwa korzyść, jeśli chodzi o pacjentów, którzy, no, kolejki do specjalistów są nieustanną bolączką, a z drugiej strony są to świadczenia, za które fundusz płaci w stu procentach. Fakt, że z dużym opóźnieniem, ale będą w pełni opłacone, także jest to też duża korzyść finansowa dla szpitala. Także tych działań naprawdę cały szereg podjęliśmy. Też właśnie mieliśmy otwarcie ofert na usługę sprzątania i w wyniku zmiany opisu przedmiotu zamówienia, dostosowania do potrzeb realnych, faktycznych potrzeb szpitala, złożona oferta jest o milion złotych rocznie niższa od kwoty oszacowania wartości tego zamówienia. Także naprawdę jest wiele, wiele takich kierunków, w których działania będą z jednej strony zmierzały do obniżania kosztów i zwiększania przychodów. Także ta strona kosztowa jest być może łatwiejsza do osiągnięcia, bo przychody, no naszym głównym źródłem jest N F Z i tutaj jest pewna bezwładność materii i pewne skutki będą widoczne dopiero w przyszłym roku. Część już teraz, tak jak chociażby poradnie czy świadczenia odrębnie kontraktowane, natomiast część, jeśli chodzi o te usługi zawarte w ryczałcie, no to będzie widoczne dopiero w przyszłym roku.
Szpital miał opinię jednostki, która ma duży problem finansowy. Z drugiej strony no, ma niewdzięczną sytuację, bo rywalizuje z bardzo dużym szpitalem uniwersyteckim, klinicznym, w którym pracuje kadra będąca wykładowcami, szkoląca lekarzy. To niewdzięczna rola z jednej strony, ale z drugiej strony mówił pan, że szpital ma największy potencjał. Gdzie pan widzi ten największy potencjał szpitala wojewódzkiego?
Panie redaktorze, tutaj też, jeśli można to zauważyć, że w naszych oddziałach też pracują wykładowcy, którzy uczą studentów. Jesteśmy także bazą dydaktyczną dla kierunku lekarskiego, czyli też nie jesteśmy tylko takim podstawowym szpitalem, jesteśmy szpitalem wojewódzkim, jednostką, która także zajmuje się edukacją przyszłych lekarzy. Także też jeśli chodzi o kadrę lekarską, naprawdę prezentujemy wysoki poziom. Natomiast te możliwości rozwojowe są w wielu kierunkach. To jest chociażby, chociażby oddziały zabiegowe. Dzięki też zmianom organizacyjnym, innemu rozkładowi zabiegów udało się zwiększyć w ramach nawet tych samych godzin pracy bloku operacyjnego jest możliwe zwiększenie liczby wykonywanych zabiegów, czyli tu operatywa może być całkowicie bezkosztowo podniesiona, z korzyścią zarówno dla pacjentów, bo też krótki okres oczekiwania i z jednoczesną korzyścią przychodową ze strony szpitala.
Czy pan widzi jakiś plan możliwości, o to dopytywali radni wojewódzcy na ostatnim sejmiku, żeby szpital w jakiejś dłuższej perspektywie zaczął być stabilny finansowo, bo te ciężar długów, który wam ciąży, to jest kilkadziesiąt milionów złotych, złotych wymagalnych, a znacznie większe kwoty, jeżeli chodzi w ogóle o zadłużenie i kredyty, są czymś, co bardzo mocno ogranicza możliwości i rozwoju, i funkcjonowania szpitala.
Tak, panie redaktorze, no nie ukrywam, że istotnie sytuacja finansowa jest zła, bo tych zobowiązań wymagalnych jest nieco ponad osiemdziesiąt milionów. Natomiast właśnie na tym ostatnim sejmiku została zatwierdzona pożyczka w wysokości dziesięciu milionów oraz poręczenie kredytu w wysokości sześćdziesięciu milionów. I skutek tych decyzji będzie taki, że posiadając ten zastrzyk finansowy, będziemy w stanie opanować te zobowiązania wymagalne, a to ich egzekucja łączy się z jednej strony z potężnymi kosztami, bo za poprzednie dwa lata to jest kwota około czterech milionów kosztów komorniczych. Poza tym utrudnia planowanie działań finansowych, bo mamy zaplanowane płatności, natomiast jeśli wchodzi komornik na konto, to po prostu to konto zajmuje i nie możemy zrealizować płatności, bo chronione są tylko środki na wynagrodzenie pracowników. Pozostałe Komornik w każdej chwili może zająć i posiadając te dodatkowe środki, możemy raz, zawie- że zawierać ugody z dostawcami i, i takie już jesteśmy w trakcie realizacji takich ugód, gdzie w niektórych przypadkach dostawcy zrzekają się stu procent odsetek należnych. Część zgadza się na połowę, czy też ten udział procentowy jest różny. I dwa, środki z tego rynku bankowego są tańsze niż kredyt kupiecki, bądź też odsetki ustawowe. Także szacujemy, że przejście, likwidacja tych zobowiązań wymagalnych może przynieść realną korzyść rzędu od siedmiu do może nawet dziesięciu milionów. Tym, są to wartości potencjalne, bo nie wiemy, jak się potoczą negocjacje właśnie z kontrahentami, na ile uda się dojść do porozumienia, ale takie możliwości się otwierają, co byłoby potężnym zmniejszeniem obciążeń finansowych w skali roku. Także podjąłem decyzję, bo nie było do tej pory to stosowane, żeby kwestionować wysokość właśnie kosztów postępowań komorniczych. Dlatego że ustawa o kosztach komorniczych daje taką możliwość, jeśli nakład pracy komornika jest nieadekwatny do naliczonego wynagrodzenia oraz z punktu, z punktu widzenia ważnego interesu społecznego, co my absolutnie spełniamy, bo jesteśmy jednostką służącą leczeniu ludzi, nie jesteśmy przedsiębiorstwem, spółką, która ma osiągać zysk. I takie możliwości są i nawet mamy już tutaj drobny sukces, bo w pierwszej instancji mamy z jedną z kancelarii komorniczych sprawę wygraną, gdzie sąd obniżył ten koszt z pięćdziesięciu tysięcy na osiemnaście.
A jeżeli chodzi o taki plan długofalowy, co pan chciałby zmienić czy w samym szpitalu? Czy grozi, albo czy planuje pan, bo słowo grozi to może słabym, jest słabym określeniem, planuje pan jakieś radykalne zmiany, bo była mowa o opiece długoterminowej, mówił pan o tym, że chciałby pan ją otworzyć, ale z drugiej strony to jest też może oznaczać, że jakieś oddziały zostaną zamknięte, ewentualnie z, w jakimś stopniu zredukowane. Czy takie plany też istnieją?
Nie, panie redaktorze, uważam, że likwidacja jakichkolwiek oddziałów jest naprawdę działaniem, które musi być poprzedzone bardzo, bardzo rzetelną analizą, bo łatwo jest cokolwiek zamknąć, trudniej potem to otworzyć. No to właśnie bardzo dobrym przykładem tego jest zakład opiekuńczo-leczniczy, który funkcjonował tutaj no niezbyt długo, bo to chyba historia kilkuletnia, potem w okresie kowida został przekształcony właśnie w te oddziały covidowe i następnie już nie został reaktywowany. Dlatego, że wiadomo, nastąpiły zmiany, personel gdzieś się przesunął, część pewnie odeszła, natomiast tego rodzaju jednostka jest to jeden z moich celów, który zamiera, zamierzam osiągnąć w ciągu, no niestety to będzie okres jednak kilkuletni, bo w tej chwili są tam poradnie specjalistyczne. Dopiero jak wybudujemy zespół poradni właśnie w tym miejscu, w którym jesteśmy, na bazie tego budynku planowana jest inwestycja w taki kompleks wszystkich poradni specjalistycznych, poradni P O Z-owskich. Będą one w jednym miejscu, wówczas uwolnione pomieszczenia. Chciałbym bardzo reaktywować zakład opiekuńczo-leczniczy z łóżkami dla przewlekle wentylowanych, dlatego że <clears throat> tego rodzaju świadczenia są dla miasta przede wszystkim, ale też i okolicznych powiatów niezbędne, bo generalnie opieka długoterminowa nie jest w pełni zabezpieczona, a już szczególnie jeśli chodzi o Białystok, to naprawdę jesteśmy białą plamą w tym zakresie i wydaje mi się, że jest to kierunek niezbędny, w którym trzeba dążyć, bo wiadomo, społeczeństwo się starzeje, pewne schorzenia nieuchronnie jednak będą w społeczeństwie wzrastały, tu szczególnie jeśli chodzi o schorzenia nowotworowe, ale też neurologiczne, dlatego też uważam, że neurologia też jest tą przyszłościową dziedziną, dlatego już w niezbyt długim czasie chcemy właśnie zwiększyć liczbę łóżek na rehabilitacji neurologicznej, bo wiadomo, pacjent, który natychmiast po tym leczeniu krótkoterminowym na oddziale neurologii, później rehabilitowany we właściwy sposób, efekty tego leczenia są zupełnie inne i zdecydowanie lepsze, jeśli, jeśli pacjent jest pozbawiony możliwości tej rehabilitacji. Także to jest jeden z kierunków, który chcemy rozwijać. Też mamy zamiar przystąpić, tutaj prowadzimy rozmowy z funduszem do konkursu w zakresie chirurgii onkologicznej, bo obecnie mamy oddział chirurgii ogólnej z poddziałem onkologicznym oraz chirurgii małoinwazyjnej. Też pewne zabiegi można w ramach tego oddziału wykonywać, także z zakresu onkologii, ale chcemy mieć taki pododdział, czy też kontrakt na oddział chirurgii onkologicznej, bo mamy ku temu specjalistów, mamy sprzęt, tylko potrzebny jest jeszcze konkurs i tam dopełnienie pewnych formalności, będziemy mogli rozszerzyć spektrum zabiegów realizowanych w naszym szpitalu.
A jakich, jaki czasookres daje pan sobie, ewentualnie szpitalowi, do tego, żeby Śniadecja zaczęła przestała przynosić straty, bo to, co w pogotowiu, którym pan kierował przez długie lata, uchodził pan za bardzo sprawnego menadżera w czasie, kiedy pan wszedł, to pogotowie wcale nie było w różowej sytuacji finansowej. Odchodząc, firma z, jako firma, przepraszam, jako, trudno określić, pogotowie jako firma przynosiła przychody i nie była jednostką deficytową, co w, w służbie zdrowia wcale częstym zjawiskiem nie jest.
Zgadza się, o ile dobrze pamiętam, jak zaczynałem, no to już było parę ładnych, dokładnie chyba siedemnaście osiemnaście lat temu, pogotowie zadłużało się w tempie nieco ponad dwieście tysięcy miesięcznie, ale też udało się ten trend odwrócić i następnie no, za ubiegły rok myślę, że będzie na pewno na dużym plusie. Natomiast jeśli chodzi o szpital Śniadeckiego, taka optymistyczna wersja, wydaje mi się, że już pod koniec przyszłego roku możemy być w okolicy zera.
To bardzo optymistyczna wersja, bo jeszcze kilka, kilka, kilka dni temu albo kilka tygodni temu przyznałbym, że nie, nie spodziewałem się takiej deklaracji.
Panie redaktorze, tak, optymistyczna, pod warunkiem spełnienia różnego rodzaju założeń, które tutaj wypracowaliśmy. Jeśli te mechanizmy wszystkie zadziałają, to naprawdę myślę, że w okolicy zera, czy już na plusie, czy zero, czy nawet niewielki minus, ale na pewno to tempo zadłużania zostanie odwrócone.
Jest temat, który budzi duże kontrowersje i który wywołuje ogromne emocje. To temat, o którym się głośno mówi, temat konsolidacji szpitala. W tych, tej konsolidacji przyszłej, zaplanowanej, potencjalnej, Śniadecja miałaby pełnić istotną rolę, bo byłaby chyba takim naj, największą jednostką, która by to, do tego wchodziła. Może nie najbogatszą, ale na pewno naj, naj, największą kadrowo. Czy pan zna w ogóle tą koncepcję i w ogóle jak się pan do, na nią zapatruje?
Panie redaktorze, no cóż, przekształcenia, że tak powiem, własnościowe, no są dziedziną organu prowadzącego, czyli jest, pozostają to w wyłącznej kompetencji zarządu oraz Sejmiku Województwa Podlaskiego, dla których jest właśnie podmiotem tworzącym, podmiotem prowadzącym, który dysponuje funkcjami właścicielskimi i tutaj decydująca rola jest właśnie w zarządzie oraz Sejmiku Województwa Podlaskiego. Także no tutaj absolutnie nie chciałbym wkraczać w te kompetencje, także proszę wybaczyć drugi zestaw pytań.
Okej, no to wobec tego już ostatnie pytanie podsumowujące. Panie dyrektorze, generalnie wprowadził pan tutaj pewne zmiany organizacyjne. Te zmiany dotyczą nie tylko częstotliwości ostrych dyżurów, ale w ogóle generalnie funkcjonowania szpitala na ostrym dyżurze. Jakie są najbliższe plany? Te plany na najbliższe kilka miesięcy, które mogą które mogą zainteresować nie tylko pacjentów, ale i personel, bo Szpital Wojewódzki jest bardzo dużym pracodawcą, jeżeli chodzi o miasto Białystok.
Najbliższe zmiany to właśnie utworzenie dodatkowych piętnastu łóżek na rehabilitacji neurologicznej oraz pozyskanie konkursu, kontraktu na chirurgię onkologiczną. Także to no, są pewne zapowiedzi, że może to już, jeśli chodzi o łóżka rehabilitacji neurologicznej, to najprawdopodobniej będzie to sierpień. Od pierwszego sierpnia, no, jeśli zajdzie jakiś poślizg, to może być to wrzesień, a od jesieni chcielibyśmy już ruszyć z kontraktem na chirurgię onkologiczną.
A inwestycje. Wszyscy zadawali sobie pytania, jak to się dzieje, że szpital, który ma problemy finansowe, inwestuje pieniądze, rozbudowuje się. Prywatni przedsiębiorcy tego nie rozumieją.
Panie redaktorze, właśnie w, też w najbliższych dniach rozpoczynamy remont oddziału chorób wewnętrznych i jest to inwestycja na poziomie około jedenastu milionów, z czego około dziesięciu pozyskaliśmy z projektów transgranicznych Polska-Ukraina. Udział własny zapewnia Urząd Marszałkowski, czyli jest to dofinansowanie ze strony Urzędu Marszałkowskiego. Szpital swoich środków nie angażuje w tą inwestycję. I też tutaj właśnie jest to przykład wprowadzonej pewnej zmiany organizacyjnej, dlatego że pierwotne założenia tego remontu były takie, że cały oddział będzie zamknięty na rok, w zamian za to w innym miejscu będzie otwartych dwadzieścia łóżek. Byłoby to zmniejszenie z czterdziestu łóżek na dwadzieścia, czyli tak utrudniony dostęp, jeśli mówimy o pacjentach, też obniżenie przychodu, jeśli mówimy o stronie tej finansowej. Także natomiast konstrukcja oddziału, u nas oddziały te zachowawcze zazwyczaj dzielą się na dwa odcinki, które są nieomal lustrzanym odbiciem. Dlatego też podjęliśmy wspólnie tutaj i z działem inwestycji, i z wykonawcą udało nam się przenegocjować, że będzie jeden tylko odcinek zamknięty i ten odcinek będzie właśnie w niezmniejszonej skali przeniesiony w to miejsce tymczasowe. Po remoncie tego pierwszego odcinka będzie remontowany drugi odcinek, czyli też będzie to z o wiele większym komfortem. Oczywiście utrudnienia wynikające z remontu, pewne niedogodności będą, ale nie będzie tej bariery dostępu dla pacjentów do, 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 do hospitalizacji, a z drugiej no, nie ma zagrożenia obniżonej realizacji kontraktu.
To czego panu pożyczyć, panie dyrektorze?
Myślę, że tak jak nam wszystkim, przede wszystkim zdrowia i osiągania założonych celów.
Dobrze, to wobec tego pozostaje mi tylko złożyć takie życzenia, a ja e, zapraszam Państwa do śledzenia losów szpitala e, Wojewódzkiego imienia Jędrzeja Śniadeckiego. Pisaliśmy na ten temat, mówiliśmy na ten temat. Cieszę się, że pierwszy raz od bardzo dawna mamy jakieś informacje, które pozwalają być w optymistycznym nastroju i kończyć ten materiał właśnie w tym tonie. Dziękuję, panie dyrektorze.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze.
Sponsorem programu jest firma Diadom. Okna i drzwi. w w w kropka diadom kropka p l.
Partnerem portalu jest sklep internetowy m k foamsklep kropka com. Na hasło D D P dwadzieścia cztery masz dziesięć procent zniżki.